Okej, a ja sobie ostatnio, wiesz, grałem w Risena i właśnie dzisiaj rano skończyłem. I właściwie bardziej się smuciłem, że już jest koniec, niż cieszyłem, bo grało mi się naprawdę świetnie.
Skończyłeś już Risena?
Tak, 33 godziny.
A to ja jestem chyba...
Ostatni boss jest epicki i mega trudny.
Ja zrobiłem chyba jedną i mam jedną godzinę na razie przegraną. Nawet nie, nie mam godziny przegraną. Nie no, mam coś koło godziny.
Najlepszy to był kurde wrzód.
What the fuck?
Wypadłem.
Co to było?
Najlepszy to był w Risenie wrzód. Był w... Powiedzieć ci, gdzie był?
Nie, nie chcę, sam sobie odkryję. Albo nie i nie, mam nadzieję, że nie trafię na niego.
W każdym razie wrzód, nawet gdy się tamtego wrzoda pobije, to on się na nas fochnie, mówi, że jak mogłeś to zrobić, pójdzie sobie, a ze 3 sekundy z powrotem przybiegnie i powie: a wiesz co, jednak pomyślałem, że mogę ci się przydać, bo na wszelki wypadek jakbyś miał jakieś kłopoty.
Zawsze pierwsze co robiłem w Gothicu 1, to zabijałem Wrzoda.
<laughs> A lol, co ty zrobiłeś?
Uuu, co mieliśmy zrobić?
Ty tutaj wparowałeś.
Nie to mieliśmy <laughs> zrobić? Co?
Ej, ja tak nigdy nie robiłem, to jest genialne.
Ale my się z nimi strzelamy.
No, strzelam się. Dobra, ale tam nawet jak się powie wrzodowi, <clears throat> żeby zaczekał tutaj, to on powie: co ty chcesz zdobyć skarb beze mnie? Czy coś takiego, ponieważ już zginąłeś.
<laughs> No, bo się posłuchałem.
Ponieważ wrzód tam będzie chciał iść do takiej jednej świątyni, w której są niby skarby. A tak naprawdę, o kurde, ej, kliknąłem E i <laughs> wsiadłem do łodzi. Przywróć życie. Przywróć życie. Okej.
Kurde. Zapomniałem sobie kupić tej amunicji tej.
Ja też zaraz dednę.
Ale sobie zapomniałem kupić tej amunicji właśnie podpalającej.
Co? A masz to hajs? Będzie kosztować cię chyba coś około 50 tysięcy.
To nie wiem, to nie mam. 40 tysięcy mam.
Dobra.
No po co oni?
Kurde, mam awans, a jednak żadnej nowej misji nie mam.
Po co on ucieka, skoro i tak zaraz?
Znaczy, nie żadnej nowej misji, tylko nie mam żadnego nowego ulepszenia. Kinsey. Tutaj chwilowo jest w FBI, ale zaraz ją zwolnią.
Kurde, zaraz odpalę moją ulubioną broń.
Już chyba koniec misji.
Apoka pięści.
To jest taka krótka misja, że mogliśmy ją zrobić nawet pod koniec tamtego odcinka. Bo no wiesz, zaczęła się od razu i musieliśmy niestety przerwać.
Nawet mi się odpalił właśnie. Robiłem tą misję, pamiętam.
No, robiliśmy nawet razem. Bo wiesz,
No. Pamiętam.
Ej, moja postać zaczęła się tak śmiesznie trząść.
Ale fajna była.
No, w tamtej scence.
A moja się dopiero załadowała.
Kopa w dupala.
Czekaj.
Kopa. O.
Muszę sobie odpalić moją ulubioną broń.
Pupala.
Czym się kopie? F?
F.
You want to thank me? Then help me take down the syndicate.
Ale nie możesz mieć pień.
Know anyone else beside this Zimos that we could use?
No i zabiłeś Pierce'a. A nie, nie, nie. Teraz będziemy rekrutować, powiedzmy, rekrutować naszych nowych tych członków teamu. Na początku była Kinsey, która będzie największym, kurde, wrogiem Deckerów. Wiesz, czyli tamtych, których przywódcą jest Matt Miller, tamten niebieski.
Do spend a lot of money on vodka. What you say for shoes?
Wiem, wiem.
Tych, którzy mają supermoce, tych, których przed chwilą rozwalaliśmy.
No.
Następnie będziemy teraz kogo? Do tego klubu. Będziemy ratować tamtego gościa w tamtym burdelu. Tamten gościu... W każdym razie ten Zimos, on się nazywał Zimos. Pamiętasz? Który tak śmiesznie śpiewał przy tamtego do tego mikrofonu.
No pamiętam, jak coś tam robili.
I on będzie największym wrogiem Jutrzenki, czyli tamtych dwóch sióstr. Bliźniaczek.
Trochę spoilerujesz widzom.
No ale to będzie za chwilę, jeszcze w tym odcinku, więc co tu można spoilerować?
<laughs> Nie wiem.
A na koniec będziemy ratować takiego jednego gościa, który się będzie ostatnim, który będzie największym wrogiem Killbane'a. Tego zielonego, który wysadził most.
How are we gonna find this guy?
No wiem, wiem.
Teraz będziemy, pamiętam to, będziemy musieli teraz przepytać klientów.
Chodzi.
Niektórzy będą naprawdę dziwne rzeczy gadać.
To ja idę na lewo. Ja pamiętam, nie umieliśmy trafić do niektórych, pamiętasz?
No, to jest jeden wielki labirynt.
To ja gadam z tym, a ty gadaj z tamtym. Bij mnie, byłem niegrzeczny. <laughs> Co za pajac!
No, mówię, niektóre teksty są zajebiste tutaj.
O kurwa.
Dobra, szukamy kolejnego.
Bij mnie, byłem niegrzeczny. <laughs> Ty kurde, te...
Znalazłem kogoś.
A ja znowu trafiłem na labirynt. I chyba nie wiem, czy dobrze poszedłem.
You the manager? What is wrong with you people?
Dobra, nieważne.
<laughs> Ludzie, czy was wszystkich...
Nic ciekawego. A rzucę sobie nim. Uj! O nie! Wysłałem z niego krew, nie chciałem, nie ten guzik. Dobra. Gdzie teraz? Teraz dół.
A kurde, ja nie wiem, jak tam dojść.
O! Ja znalazłem. Ej, tutaj. Tutaj. Widzisz to? <laughs> Ups.
A. Komputer mi wariuje.
Suń się. O! Tutaj, ten wielki fail. Tutaj przepytaliśmy tego gościa, później sobie poszliśmy szukając jednego miejsca. Ale już... Ojeju, nie ten guzik cały czas. Przejście tutaj do tego miejsca, do którego będziemy teraz szukać, było właśnie w tym pokoju.
No. Wiem.
A my tutaj zaczęliśmy łazić po całym domu, szukając tego miejsca. Bo teraz będziemy musieli wchodzić do... O, pamiętam tą misję! Gdzie picka? Właśnie tutaj. Tutaj były te drzwi. One się otworzyły, a my sobie poszliśmy i szukaliśmy pół godziny wejścia.
<laughs> No wiem. Ale teraz znaleźliśmy w końcu.
No tak.
Another day, another fight.
Ej, ale ja mogę tego gościa zabić, czy nie bardzo?
No tak, możesz. On jest nam już niepotrzebny. Powiedział nam informację. Ugh. Super, walnąłem w jaja kobiecie.
Aha, spoko. A ja wszedłem do góry zamiast na dół.
Tutaj będzie, wiesz, tam ten jeden dosyć ciekawy bosik.
O, dostała też wieja.
I się schyliła aż, nie rozumiem tego.
Ugh, I need hand sanitizer.
<laughs> Ja szczerze też nie. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, włączyła mi się scenka.
Zniknąłeś. A u mnie zniknąłeś.
Aha, teraz będziemy musieli szukać jednego z tych dziwek męskich Zimosa.
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
Mamy Zimosa i to będzie epickie. To nie jest ta misja, o której myślałem, ale no cóż.
Ej, ciekawe, jak oni to zrobią. Przecież to tylko dwóch osób, nie?
A! Lol.
A gdzie się podział tamten typek?
Zmieściliśmy się. A gdzie jest Pierce?
A jeszcze zniknął tam jeden. No zniknął właśnie, o to chodzi. <laughs> O Boże, jak to wygląda. Przecież mogliby wziąć samochód na spokojnie potaranować.
<laughs> Cóż za pościg. Ta prędkość.
Kurde, a ten dalej nas goni. <laughs> Wybuch!
Ej! <laughs> Co?
On wybuchł! O Boże, co się stało?
Szkoda, że tego nie widziałem, miałem przybliżone na tym. Na snajperce.
No wybuch!
Making you, you know, pull us around.
Co tu się odpierdala?
O Jezus.
I on tak przez całą grę będzie?
I'm good.
Co?
Find them.
No przez ten mikrofon tak.
Tak gadał? Tak.
No.
Tak, i zawsze będzie śpiewał.
O Boże.
I z tego co pamiętam, nawet rymował. I jeszcze tylko jeden członek, chociaż nie wiem, czy to teraz.
Until
A on nie wsiądzie, tak?
Zimos, wsiadaj. LOL, co? <laughs> Szuka drzwi.
<laughs> To jest idiota.
Biedny.
Where
Jeszcze Angel, dokładnie on się tak nazywał. Będzie w tamtej siłowni. Nie, nie, nie. W kasynie, z której sobie zrobił siłownię. W opuszczonym kasynie. Pamiętam.
A no, pamiętam, no się chyba tam...
O!
To nie jest, tam będzie tak pełno typów i będzie trzeba ich powybijać?
O, jest 2500? Teraz będziemy, wiesz, tam walczyć chyba z luchadorami.
No.
To jest największy wróg luchadorów. Tych zielonych.
Rozwal. Głos.
Killbane'a. Kto jest według ciebie jest najfajniejszy? Luchadory, czyli ci zieloni, dekerzy, czyli ci niebiescy, czy Jutrzenka, czyli ci czerwoni?
Jaka jest? Niebiescy. Ale może przez wzgląd na to, że niebieski to mój ulubiony kolor.
Może. Dekerzy mają supermoce, niektórzy z nich mają supermoce, więc dosyć ciekawie.
Ale wszyscy mają superman.
A luchadory to w ogóle nie jest mój styl.
Tak ciężko ich mi było rozwalić.
Jakieś tam walki, pojedynki i tak dalej, to wiesz, tam te ringi, to tak naprawdę nie twój.
Jakie walki? Powiedz mi, o co chodzi, co się tam dzieje.
Co?
Powiedz mi, co się tam dzieje, jakie walki? Zniknął u mnie samochód właśnie.
Znaczy, <laughs> what the fuck. Chodzi o to, że oni są takimi, wiesz, luchadorami, czyli takimi hiszpańskimi takimi wojownikami, w sensie, że ci w maskach. Co gdy zdejmie się im maskę, to tracą honor.
Aha. O kurwa, kichnąłem. Sorry.
A co miałbym ciebie powstrzymywać? Nie kichaj! Nie, w dupie mam to, że nos ci zaraz wybuchnie. Nie kichaj! Miałbym ciebie powstrzymywać?
<laughs> Ale tak głośno, nawet nie umiałem ciszej. O co się... O Boże. Nie wiem, co się... Nie wiem, co się dzieje. Centralnie nie wiem pojęcia, co się dzieje.
<laughs> Czemu?
No bo jakoś tak trasa się tak dziwnie zmienia, może mam lagi albo coś, ale nic się tak dziwnie zmienia.
Może dlatego, że przesyłam film, kiedy to nagrywamy. To się... O Jezus, pominąłem. No cóż, pojedziemy tędy.
Trudno.
Gdzieś mam ciebie GPS-ie, idę swoją drogą. No co?
<laughs>
Dobra, niech ci będzie.
O Boże.
Nie tak. Liczyłem, że to się rozwali.
Obstawiam, że jak będziesz kończył liceum, czy gdzie tam się uda, to będziesz miał już koło 5K subów.
Wątpię. Jak będę kończył liceum i tak dalej, to założę się, że mi się skończą pomysły na serię.
Czyli za jakieś 4 lata. Przecież będzie wychodziło sporo nowych gier.
No niby tak, ale szybciej będę je nagrywać, niż będą wychodzić takie, które mi przypadną do gustu.
Aha. Ale zawsze są jakieś stare gry. Wiesz.
Co jest? U mnie też tak samochody nagle znikają przed drogą.
Dużo jest...
O, luchadory. Widzisz? O Jezus, to tacy. Tacy...
Rozjeść tego brutala. Trzeba było go rozjechać.
A, to nie da rady. Rozjadę ciebie.
Wracamy. Siebie rozjadę. I... A, zwolniłem. A nic.
Pytanie, jak spróbujesz rozjechać tamtego.
Co?
Co się stanie, jak spróbujesz rozjechać?
What the fuck, nic mu nie zrobiłem. Zaciął się. Biedny. Piu, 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 piu. O, Zimosa zaatakował ten tutaj.
Czekaj, ja sobie wezmę. Kurde, podpaliłeś mnie.
A, przepraszam.
Brutal tu jest.
I tańczy dla ciebie. A już prawie go rozwaliłem, taki jest plus.
Ej, no nie strzelaj we mnie.
I am still on top.
<laughs> Biegnie, biegnie, biegnie i pada.
Ja pali.
You okay, Z?
Wow. Strzelałem do gościa, ale wybuchł samochód tuż obok niego.
Patrz, policjanta gościu złapał jako zakładnika.
<laughs> Co jest? Policja tak stoi i się gapi.
You made it.
Co z nim jest? Dobra. Wybuchł.
Olek! Myślałem, że to brutal, już go miałem zabić.
Olek, siema.
Don't worry, we left you.
Ale Olek fajnie taranuje. I wybuchł.
Ja tak nie mogę taranować.
Te wybuchy przez całą ten misję.
Patrz. O tak, pamiętam tą misję.
To kasyno.
Tutaj go będzie chyba trzeba bronić tej kryjówki, nie?
No, to będzie dosyć męczące.
Jeszcze będzie sporo chyba brutali, tak mi się wydaje. Już go lubię.
And you are not one of Killbane's luchadors.
Już go lubię, fajnie walczy.
A wiesz, kto jest ostatnim bossem w tej grze?
Killbane?
No.
Leave this imposter to me.
Mój jest brutal, mój jest brutal.
Dobrze.
Zostaw!
Dobrze, już nie przepraszam, nie będę.
Dzięki.
Je! No, tak! Rzucaj! Bum!
Uj.
Elektryczna bomba!
Patrz, widziałeś, co on zrobił z Olkiem?
Nie mam pojęcia, co zrobił z Olkiem.
Z Olegiem? Ja on wszystko taranuje i nawet nie chce walczyć.
Lol.
Aha, Oleg musi sam z nim walczyć, nie da się go zabić.
Johnny would have loved that one.
Jeszcze dobiję na wszelki wypadek.
A my mamy tego... O kurde.
Ach, <laughs> nie musi wysłowić, z luchadorami zwykle nie, za bardzo nie przepadam. Tak jakoś te grubaski mi się podobają.
Coś jest u góry, tylko nie mam pojęcia co. Brutal! Ja go chcę! Jak tam wejść do góry?
A, nie mam pojęcia. Nie wiem, czy nie da się czasem.
Na pewno tędy się da. Oleg, spieprzaj, tam on jest mój.
Aha.
Nie strzelaj w niego, proszę!
Już przestałem. To ja będę po tej stronie.
Gdzie on jest? Padł na dół.
Będę szczylał wszystko. Co? Wytyfy. No kto zginął?
Ty, chyba.
Nie, nie ja. Lol, zaraz ja. Ale jeszcze nie.
Jest, on, ja też zaraz zginę.
Aha, Angel.
O. Mam działko. Tylko nie wiem, w kogo z niego strzelać.
Angelika. Patrz, no dwa przylazły.
Czekaj, ktoś...
Dwa przylazły! Dwa przylazły! Au! O Jezus, on mi przywalił w głowę tym swoim metalowym działkiem.
No próbuję w niego, ale strasznie szybko.
Co się z nim? Co się z nim?
Ej, co? Podpalił.
Ej. Kto wybuchł?
Ja. Potrzebne ożywienie mi.
Ej, wiesz, co się u mnie stało?
Bo podszedł mi prosto w działko.
Zabiłem Brutala, on nagle zaczął się kręcić i wybuchł i ja prawie umarłem.
Zapoka pięści ich najlepiej traktować. On sobie stanął centralnie koło mnie.
Ej, podpalił mnie. Co jest z nim?
Stanął sobie centralnie i zaczął palić. Aha, zajebał mi.
Au! Kurde, ale tutaj giniemy w tej misji.
Potrzebne ożywienie.
Przynajmniej wy giniecie.
No w sumie to ja ginę.
Ej, a nie mówcie, że porażka misji, bo to by było trochę dziwne.
Ej, stary.
Co?
A. Masz cutscenkę?
Well, ladies and gentlemen, Philippe is dead, and we are at a crossroads.
Czekaj. O, jest, dobra. Pamiętam tą scenkę.
And the question is, who will lead the syndicate to a
Chociaż nie wiem, czy to jest na pewno ta. Ta, to chyba ta.
<laughs> O kurde, co z nim zrobił?
Wiem, u mnie jest. <laughs> Aha, no to.
I had someone else in mind.
Zajebista, zaraz zrobię coś jeszcze gorszego.
Excuse me? The Syndicate has to answer for what they did. And this time, we're taking the fight to them. Since we don't know Steelport, I brought in some people who do. This is Kinsey, Zimos, and Angel.
The barbarians are at the gate! We need a general, not an ambassador!
Calm down, Eddie.
What did you call me?
What would you like us to do, Killbane?
Something. Anything! Before I wonder why I keep you bookends around.
Talk to one of these guys, they'll have things for you to do.
Chociaż to chyba jeszcze nie jest ta scenka, o której myślę.
It's our time now. Let's get this shit started.
No, to jeszcze to nie jest ta. Dobra.
Ja po odcinku jeszcze muszę sklep odwiedzić i się ubrać jakoś fajnie na fioletowo.
A właściwie możemy już teraz to zrobić. Ponieważ żadną misję już raczej nie zdążymy zrobić, a wydaje mi się, że...
Penetrator dostałem!
Co?
Moja ulubiona broń, penetrator.
<laughs> Naprawdę mieliśmy go od samego początku, bo on się coś zbagowało, ale spoko.
<laughs> O Boże.
Tak samo jak nie mieliśmy Apoka 5 od samego początku, choć nie powinniśmy ją mieć. A może to dlatego, że na innym save'ie powygrywaliśmy gry. I się zapisało.
Nie mam pojęcia. Ale my zawsze mieliśmy te penetratory i niepenetratory.
Dobra, to idziemy do sklepa?
No idziemy do sklepa, kurde musowo. Nigdy nie chce mi się wychodzić drzwiami, tylko zawsze rozwalam okno.
No ja też, a są tu w ogóle jakieś drzwi?
<laughs> No w sumie to samo. Ty czekaj, tu mamy piasek.
<clears throat> Poproszę, dziękuję.
Ej, nie da się wziąć żadnego pojazdu, przynajmniej u mnie.
Bo ja sobie wziąłem, teraz możesz już. What the? A, co się stało? Stanąłeś na mnie i aż...
Dalej się nie da.
<laughs> Stanąłeś na mnie i aż mi się samolot przychylił. I wleciałem w budynek. What the fuck?
Ej, dalej się u mnie nie da wziąć tego.
Ej, musisz tutaj, tutaj gdzieś ten kluczyk, tutaj. Tutaj, widzisz tu. Tu.
Aha. A u mnie nie ma tutaj nic. Dalej się nie da.
Na pewno? A nie, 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 tutaj. Przy basenie. Przy basenie. Przy basenie. Lol, strzeliłem w basen i nagle wszystko znikło.
Przy basenie też nic nie...
Patrz, co się stanie, jak strzelę bombami w basen. A może dlatego, że... Może dlatego, że ja latam. Chcesz wsiąść do mnie?
Nie, już mogę.
Albo... Ej! Aha, okej.
Coś blokuje ci drogę.
Aha, no bo ja stanę.
Ciekawe co?
Teraz możesz. Już stanąłem niechcąco na tym.
<laughs> O tak.
Na blisku.
Wyprowadź, no a na co czekasz?
Aha, ten mini motorek. To działa tak, że shiftem mi lecisz do góry, a kontrolem w dół. Za pomocą F lecisz mega szybko do przodu, a klikając znowu F, klikając znowu F zatrzymujesz się i masz taki tryb celowania, żeby móc zabijać wszystko, co się rusza. Ogółem tak latasz. Tak więc całkiem fajnie pomyślane. Bardzo mi się podoba to sterowanie tutaj. Tylko fajnie by było dało się zrobić jeszcze taki bardziej super sprint. Taki, że normalnie by się nie trudno było odkierować.
Mamy dostępne 4 misje, wiesz o tym?
Co?
Mamy dostępne 4 misje.
Tak? A no tak, bo teraz będziemy musieli właśnie u każdego zrobić tę misję, żeby osłabić każdą tamtą część. Ogólnie mamy misję, żeby osłabić Killbane'a, osłabić Jutrzenkę, osłabić Deckerów. No i misja, żeby ogólnie ulepszyć świętych. Albo takie ogólne, w sensie, że na przykład pancerny chaos i tak dalej, i tak dalej.
Aha. <clears throat> No, kminie, kminie, o co chodzi.
Ale ogółem głupie w tym. W Saints Row czwórce jest to, że gdyby się nie robiło misji pobocznych, to misja to by ogólnie gra była mega krótka.
Co ty gadasz?
Bo kiedyś tak zrobiłem i misje poboczne nienawidziłem.
Patrz, już mi prawie potrzebne ożywienie jest.
Lol. To czekaj, strzelę w ciebie, dobra?
No po prostu wystarczy, że skoczysz z budynku.
Może to ci pomoże, strzelę w ciebie.
Nie, nie, dzięki. Czekaj.
Uwaga! Wybuchłem.
Nakrycie głowy.
Jestem tuż obok ciebie.
Zaraz sobie znajdę.
<laughs> Wiszę sobie na murku. Ej, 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 ja nie żyję.
Ej, my jesteśmy...
<laughs> Pomóż.
Jak to nie żyjesz?
Jestem przed sklepem. Wiszę sobie na murku.
Co ty zrobiłeś?
10 sekund.
Ej, jak ja dopiero wybiegam. Ja nie zdążę do ciebie.
O, ale ja tak śmiesznie wiszę na murku. Gdzie ty jesteś?
Nie da się ciebie ożywić.
<laughs> 0 sekund!
No. No co ty właściwie zrobiłeś?
No, wleciałem samolotem w budynek.
Aha.
Dobra.